Dwa...
Trafił lewym sierpowym, za chwilę będzie koniec! I tutaj siadła prawa ręka, zamroczony Jakubiec.
Widzimy to samo.
Ten,
Od razu kontynuuje ofensywę, ale zapaśniczą. Po raz kolejny Wikłacz, znakomita akcja w kontrze na te zapasy Jojua.
Skorzystał z tego skrzętnie Jakub Wikłacz.
Ostrzegał Dawid Pepłowski, no jest geniuszem, jeśli chodzi o parter.
I na plecy.
nine,
Ale wychodzi, wychodzi z tych opresji, kontruje swoją próbą, ale jest też odpowiedź ze strony Zuriko Żożuły.
O, o, o! Tak szedł po balachę z Bałakajewem!
Uwaga, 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 uwaga! Jest też próba balachy w tej sytuacji.
Już nie ma.
Przytomnie Wikłacz od razu przeskoczył, wybronił tą próbę.
Coś nieprawdopodobnego, jak z jaką łatwością i płynnością wychodzi z takich tarapatów Kuba Wikłacz.
eight,
Proste programowanie w tym wypadku, czyli przechwytujemy nadgarstek, potem atakujemy, ale teraz kontra i próba duszenia ze strony Nevesa, jest niebezpiecznie.
O! Ależ teraz pięknie to zrobił! Świetnie wkręcił się po to duszenie Neves. Wygrywał dziesięciokrotnie przez duszenia.
seven,
On, aby wygrać z rywalem, musi wygrać również ze sobą, bo w tych pojedynkach jego w organizacji K S W, czy to z Andrzejem Grzebykiem, czy to z Damianem
Trafił.
Ajajaj, trafił, aj tutaj siadła prawa ręka, zamroczony Jakubiec.
Janikowskim, właśnie! Widzimy to samo.
Tańczy na nogach zawodnik ze Śląska, klei się do Janusza, bo jest zamroczony.
To są demony przeszłości. To właśnie widzieliśmy w poprzednich pojedynkach w organizacji K S W.
six,
Pracował nad jego rękami, żeby trochę zmęczenia ściągnąć. Trafił!
Dobrze trafił, trafił teraz Zuriko Żożuła.
Oj, siadło to na szczękę.
Obszerny prawy dochodzi do głowy Kuby Wikłacza. Szukał tych akcji wcześniej po frontalnych kopnięciach Wikłacza. Zuriko Żożuła teraz był skuteczny.
five,
Przemyśleć, ustawić jakąś e, akcję.
Jak na razie w Gorzowie berserkerzy. Dwa...
Zrobił to, zrobił to, to może być koniec pojedynku. Chciał widowiskowo i zrobi to widowiskowo Maciej Rokes Jewtuszko. Jest blisko zakończenia tej walki. Skleja się jeszcze Zaromskis. Blisko całej sytuacji jest sędzia Tomasz Bronder.
Poczekał Irokez i chyba za długo dał dojść do siebie Litwinowi.
four,
On ma sześć walk, ale czasu w klatce już spędził naprawdę dużo. A Gniady!
Trafił, trafił!
Aj, ale siadło!
I koniec, koniec, ależ to zrobił Szczepaniak.
Wow!
Wszedł do dywizji półśredniej naprawdę poważnie, w fantastycznym stylu, ależ to była akcja kończąca ten pojedynek.
Przepięknie najpierw wątrobę, a potem serią ciosów zupełnie wyłączył świadomość Gniadego.
three,
Musi czekać na skrócenie dystansu ze strony Kuberskiego, aby odpowiedzieć, bo ta lewa noga już odmawia
Aj, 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 aj,
Oj, oj,
posłuszeństwa Materli.
aj, aj, on
Tak jest, to widać.
zmienił pozycję, widzi Michał Materla.
trafił lewym sierpowym, za chwilę będzie koniec, przygląda się temu wszystkiemu sędzia Bosacki.
Ostatnie sekundy rundy pierwszej, ale czy skończy to Kuberski w rundzie pierwszej? Są ciosy, są uderzenia na nogach, jeszcze Materla wytrzyma, wytrzyma!
Jakim cudem on jest w tym starciu?
Pływa Michał, bije Piotrek i przerywa to wszystko sędzia Bosacki.
Koniec!
Ruszył Kubera, starał się jeszcze bronić Michał Materla, ale dobre przerwanie, mimo że w stójce to się rzadko dzieje. Bardzo dobrze zachował się Łukasz Bosacki, widział, że nie trzeba większej liczby uderzeń. Piękny występ Kuberskiego.
Dzisiaj był fantastyczny Piotr Kuberski, przygotowany tak jak powinien.
Two.
Piękny ten lewy przed chwilą Wiktora, bezpośrednio.
Odwrotna pozycja Wiktora. On jest lotny na nogach, lubi...
O!
Aj, siadło!
Co to było? Wszystkim! O, ależ to zrobił! Wiktor Zalewski! To nie jest już nowy gość, to nie jest prospekt, to jest zawodnik pełną gębą!
Trafi, światło gasi! Brawo, Wiktor Zalewski! Ale to siadło!
Coś nieprawdopodobnego, jak zakończył to szybko, jak widowiskowo, jaka to była pieczątka. Stempel zaserwowany przez tego dwudziestoczteroletniego zaledwie zawodnika.
One.
Rozpoczynał pierwszą rundę od bardzo mocnej presji Kamil Szkaradek. W tej drugiej odsłonie jak na razie cały czas. Dobrze, Zdrawkowicz!
O! Trafił, koniec!
Koniec, koniec. Kapitalny, kapitalny występ. Raz jeszcze kolejne ciosy, kolejny nokaut w rekordzie Emiliana Zdrawkowicza. Serb osiem zero, drugi nokaut w organizacji K S W. Idzie w górę.
Spokojny, metodyczny, wyczekał moment, namierzył głowę na cel i trafił. Trafił bardzo precyzyjnie na szczękę swojego rywala. Zimna krew, dobił piękne, widowiskowe zwycięstwo Serba.